Jesteś pracownikiem budowlanym? Szukasz nowej pracy, może chcesz zmienić tą, którą masz aktualnie, może chcesz więcej zarabiać, a być może po prostu poszukujesz nowych wyzwań. Koniecznie dołącz do nas. A oto pięć powodów, dla których warto dołączyć do InServ. Po pierwsze, pomagamy znaleźć pracę praktycznie w każdej specjalizacji, bez względu na to, czy jesteś pomocnikiem, brukarzem, murarzem, spawaczem, może operatorem maszyn budowlanych, a być może zajmujesz się jeszcze czymś innym. Koniecznie skontaktuj się z nami i pomożemy Ci znaleźć pracę idealnie dopasowaną do Twoich umiejętności. Po drugie, jesteśmy polską firmą, na rynku działamy już od ponad dziesięciu lat. Przez ten czas zebraliśmy mnóstwo opinii, a także referencji. Krótko mówiąc, wiesz, na kogo stawiasz i wiesz, że można nam zaufać. Po trzecie, oferujemy naprawdę bardzo atrakcyjne stawki godzinowe. Jakie dokładnie? To należy sprawdzić samemu. Na naszej stronie internetowej do każdej oferty przypisana jest dokładna stawka. I co ważne, podajemy stawki zawsze netto, czyli na rękę. Nie ma żadnych ukrytych kosztów. Od razu wiecie, na jaką umowę się decydujecie. I co ważne, umowa podpisywana jest z nami, a to oznacza, że nawet jeżeli niemiecką firmę porwą kosmici, to i tak swoje pieniądze otrzymacie od nas. Po czwarte, nie ponosicie żadnych dodatkowych kosztów. Zapewniamy bezpłatne zakwaterowanie, zwracamy koszty pierwszego przejazdu do Niemiec, bez względu na to, czy pojedziecie swoim samochodem, autobusem, busem, pociągiem i tak dalej, i tak dalej. Dodatkowo zapewniamy prywatną opiekę medyczną. Numer pięć to wsparcie polskiego koordynatora, który będzie z Wami stale na łączach, będzie odbierał Wasze telefony, odpisywał na es em esy, udzielał informacji, pomocy i tak dalej, i tak dalej. Krótko mówiąc, nigdy, nawet po wyjeździe do pracy do Niemiec, nie będziecie się czuli, jakbyście zostali zostawieni samym sobą. Cały czas będziecie częścią naszego zespołu. Podsumowując, jak to działa. Wchodzicie na naszą stronę internetową, adres macie tu albo tu, no gdzieś tutaj w każdym razie. Wchodzicie na naszą stronę, znajdujecie ofertę, która Was interesuje. Tam znajdujecie także stawkę, to są stawki netto, pamiętajcie, czyli od razu wiecie, ile zarobicie na rękę. Obok jest numer telefonu do koordynatora, dzwonicie, umawiacie szczegóły i później my już załatwiamy za Was wszystkie formalności, wszystko przygotowujemy, pomagamy także zaplanować dojazd, no i nic, pakujecie walizkę i ruszacie do nowej pracy. Możecie zgłosić się także przez formularz na stronie albo przez naszego Facebooka, Instagrama albo TikToka. Jakkolwiek chcecie, na pewno w bardzo prosty sposób się z nami skontaktujecie. Zapraszamy w takim razie, dołączcie do naszego zespołu InServ.